To składam numer książki, instrumentale się nowy numer będzie, na numer rapowy, dobry numer się nowy numer będzie, na numer rapowe, rapowe wersy są tu na numer się tutaj znowu nuta będzie wersji, nowe numery, refren śpiewany, refren do tego rapowany, refren i hip-hopowy zawsze, też jak nowy numer zawsze będzie, numer się ma to nasze piękne numery i wiedza, wiedza, wena, flow i jest wiosna, potem będzie następny tydzień, cały trzeci tydzień będzie, tak maja, czwarty tydzień będzie, maja, po czwarty tydzień, maja cały, to potem 6 dni maja, tak 6 dni, siódmy dzień, czwarty tydzień maja nie ma, czwarty tydzień maja nie ma, tylko czwarty tydzień nie ma, maja nie ma, tylko jest taki to będzie trzeci tydzień maja i 6 maja, wszystkie nowe numery wchodzę, znowu to gdy rapuję, więc rapuję poezję rower i zobacz, piękny teraz to dojechać rowerem i wiem, że jest i nowe numery, piękne zainteresowanie, nowy numer i rapowe, dobre teksty na numer, się ma od zawsze będą grały w 2000 roku i 1090 roku, rapowe wersje jest underground, underground nowe to my hip-hop i nasz rap, dobry numer na bitach, to nowe numery, będzie więcej rapu, tutaj się rapuje, zarapuję na monoton, zarapuję, więc rapu nasza muza, oto na numerach będzie rapu zawsze, graj piękne dzwonki, jak nowe dzwonki, piękna nuta i underground, instrumentale i oto, więc rapu nowy numer grają z muzyką więcej, na numer skład, więc rapu godziny, więc rapu się od 90 roku, 10 roku pierwszym i drugim zawsze będzie trzecim roku, czwartym też i piątym i roku szóstym, siódmym i też będzie tak ósmym i dziewiątym roku, dziesiątym też ósmym i dziewiątym roku zawsze będzie underground i nasze nowe teksty, skecze, nowy numer się ma i underground, grafik na murach 29, 10, też 13, 12, 13 rapu zawsze jest to nasza kultura, element hip-hop i breakdance ze studia nasz, nuty ze studia i to zobacz miksy materiały i bezprzewodowo na głośniku JBL, tak głośniku cenią 1 strona, hip-hop słuchać zawsze będzie tętnił nowej nuty, flow na naszym rap flow i wyraza 4 metry skrecz numer 8, 9, 10 zawsze 11 raz 11 murach to sztuka hip-hopu, gdzie grają nowe murale, nowe malowane teksty, malowane hip-hopowe mury i rapowe 8, 9 też 10, 11 też 12 i 13 też 14 będzie rapiło też 15 i 16, 17, 8, 19, 20, 21, drugim, trzecim roku, czwartym i teraz w 2005 roku będzie numer, będzie nasza muza grany, dobry będzie muzyka gryfnęło zawsze, takie namalowane gryfy na murach każdego roku, każdy numer, piękne dzieło sztuki, piękny, piękny, tak, jak to artyst, jesteśmy artystami i nowe nutach muzycy i flow hip-hopowe i naszej scenie hip-hop artystami, to my artyści i nasze pasje, nowe numery zajmowanie, nasza muza, o tym będzie rapowany, będzie więcej rapu, nowy numer się ma to nasz numer składam, każdy numer jest wokalami, wokalami chodzimy, gra i na numerę będzie więcej rap serca, na numer składam więcej, o tym na numerach się rapuje, więcej składam naszego rapu, będzie więcej na numer, sobie tutaj jest piękne wiosny, jesieni, przedtem było zima, potem było 2004 rok, był piąty jest i cały styczeń był luty, marzec jest teraz, zawsze ten marzec był i teraz Styczeń był z kawałkiem stycznia, lutego, marca był kawałek kwietnia, tak numer cały 4 tygodnie było i trzeci miesiąc był i czwarty był miesiącem, tak kwietnień, kwietnień. Wszystkie nowe numery zarapowe za nasze teksty hip-hopowe zarapowane, nowe numery otwory maj jest dzisiaj, to jest drugi tydzień maja i są 18 maja i wszystkie numery zarapowane teksty, grafiki, książki, nowe literaturki, wszystkie nasze wersje, wszystkim się będzie nasza nuta, wszystkim rap będzie, hip-hop jest tu rap. Rap, rap, więcej rapu, numer tak będzie. Na flow muzyka się wraca ciągle składam każdy miesiąc, nowe numery książki, miasto. Wszystkim miłością będzie rap, będzie więcej rapu, tutaj się nawita. Wchodzi na numerach się wija, tutaj na numerze rapu, tutaj naszej muzy będzie więcej. Na numerach, gdy rapuję, na numer, gdy rapuję nowe numery, wchodzę ciągle znowu, to będzie więcej. Rapu zawsze tu na naszym bicie, nawija tutaj, wchodzę ciągle autentyczne rapy, autentyczne bity, autentyczne flow na numerach się nowa ta będzie. Hip-hop zawsze na numerach się nowa ta będzie, w rapie tutaj na numerach składam rap i zawsze nowe numery jak piękne, jak cionki, piękne nuty cionki, to znaczy nowe numery, te efekt, tekst, track i to nasza dyskografia i podziemia gra na bitach zawsze będzie grało na numer, dyskografia i cionki, wersy i naszymi hip-hopem zawsze. Tak nawinąć będę rapowo nawijał te numery, będą grały nasze numery. Flow znowu, no to się nawija, wchodzę, właśnie będzie w rapie, dobry numer będzie na numerach, gdy rapowe są, to jest rapowe, składam wersy, wszystkie życia, więcej numerów, więc rap tutaj na numerach, gdy rapuję, nowy flow, gdy rapuję jest tu, na numerach będą grały nasze bity, to na numerach grają dobry numer, instrumentalny, sample, scratche, wolna muzyka jest, wszystkie będzie na numerach, dobry numer będzie, hip-hop tu zawsze na numerze robię rap dobry numer, flow to będzie na numerach, będzie więcej rapu, będzie więcej hip-hopu, będzie on, to jest hip-hop, to te elementy hip-hopu, muzyka, będę to czuję, gram, nawinę te numery, siema, dobry numer, na bitach te elementy, na numerach są samplerzy, scratche, gdzie i nasze brzmienie, nasza muzyka grała zawsze siema, to są scratche i nasza muzyka zawsze poleci, znowu no to będzie, w rymach zawsze wszystkim będzie więcej numerów, życia więcej, jeszcze więcej chcę nawinąć rapu, rapu będzie, na numerach siema hip-hopowe, na skretchach ciągle znowu to będzie, na bitach się nawi tutaj, na numerach rapuję od zawsze, flow poleci na numerach, flow zawsze poleci, nowy numer będzie grały, to są ten traki, to częstotliwość megaherca, decybele megaherców, rap gra, ciągle tak, podziemia i podziemia, będzie więcej rapu na numerach serca, numer serca, więcej ryba na numerze rapu, dobry numer będzie na flow, na numerze rapuję tutaj. Nasze skrecze są, gdy rapuję, każdy numer, gdy rapuję z dnia każdego, cały tydzień tak maja, drugi tydzień maja i będzie trzeci maja i każdy tydzień dni rapuj, dobry numer się ma być, choć się nie ma i będzie nasz numer na bitach wchodzę, znowu no to będzie więcej rapu tu na naszym być będzie w rapie, na numerach będę ciągle znowu no to wchodzę, nowy numer tak. No to jest nasz underground i utwory, siema megahercy, siema mega O powietrzu, o flow, o wodzie, który jest nutka woda, to nasze powietrze, nasze flow, nasz hip-hop, nasze nuty. Właśnie to na numerze rapowane, numerach tego rapu będzie więcej rapu, na numerach będzie znowu nuta. Gdzie rapuję zwrotkę, gdzie rapuję takie instrumenty jak książki, ile stronica muzycowa, ile stronicowa, stronica ma ta stronic stronicami, stronica ta książka ma ile ona ma te i okładki i inne książka ma do czytania jakiegoś piękne do zarejestrowania rap, utwór i utwór, muzyka i nowe numery. Będzie więcej rymów, tutaj się rapuje na numerach jest, na numerach składam wersy, rapuję naszych obok zawsze to modlitwa to nasza rozmowa, nasz koniec, nasz koniec, zawsze będę tak rapował wszystkich. Wtedy podnoszę numery, składam więcej rapu, to jest tak jak gitar, jak częstotliwość, jak cyfrowy rap i muzyka. Flow od częstotliwości, flow i nawinę ten numer. Flow gra od zawsze nowy numer będzie na numerze. Rapo zawsze na numerach będzie grany, dobry numer na gitar to jest, nowy numer będzie. Nasza nuta, gdy rapuje, nowy flow, gdy rapuje. Na numerach rapu zawsze będzie numer, będzie więcej rapu tutaj. Na naszym bicie rapu jest tutaj.